Dzień dobry, porozmawiajmy o kołach gospodyń wiejskich. Dzisiaj naszym gościem jest Łapianka na obcasach, Marta Łapińska z Koła Gospodyń Wiejskich w Łapach Dębowinie. Cześć.
Cześć.
Marta, powiedz, jaka jest optymalna wysokość obcasa do pracy służby w Kole Gospodyń Wiejskich?
No, myślę, że jakieś 15 cm plus platforma.
15?
<laughs>
15 to chyba już za wysoko. Optymalnie, Marta, optymalnie.
No ale wiesz, w dzisiejszych czasach dziewczyny na wsi wysoko mierzą, więc muszą chodzić na wysokich obcasach.
Dlaczego akurat na obcasach?
Wiesz, Michał, chcieliśmy trochę połamać stereotypy. Zazwyczaj mówi się, że koła gospodyń wiejskich to starsze panie gotujące w ludowych strojach. I powiem Ci taką anegdotę. Postanowiłyśmy zwiedzić okolice, zwiedzić naszą gminę, zrobić babski wypad nad miasto balonem. Zajeżdżamy w to miejsce, gdzie mieliśmy startować, a pilot balonu mówi: Boże, kogo ty mi tu przywiozłeś? Miały być jakieś gospodynie wiejskie. Ja cały wieczór wczoraj zastanawiam się, jak ja te starsze panie wsadzę do tego kosza, a ty mi przywozisz młode dziewczyny. Także widzisz, jednak można połamać stereotypy i w kołach dobrze się bawić.
I stąd właśnie ta nazwa, tak? Że w tym koszu przedziurawiłyście podłogę obcasami.
<laughs> Nie, no aż tak strasznie nie było, ale lot był super, polecamy każdemu.
I super z pewnością jest udział w Kole Gospodyń Wiejskich, tak? Skoro to już od tylu lat prowadzicie. 3 lata minęły, dobrze pamiętam?
Wiesz, planowaliśmy zarejestrować się zaraz po tym, jak weszła ustawa, ale zanim dopełniliśmy wszystkich formalności, zanim dałyśmy czas na to, żeby zarejestrowały się koła, które gdzieś tam w okolicy działały wcześniej, to ściągnęliśmy to na początek 2019 roku i w tym roku będziemy świętowali swoje czwarte urodziny.
Czwarte, tak, czyli 3 minęły. I czym się zajmujecie? To jest taka typowa działalność gospodyń?
To zależy, jak ją rozpatrywać, bo tak jak teraz widzimy, to się trochę pozmieniało, no nie? To już nie są tylko starsze panie, to są młode dziewczyny, które sięgają po więcej.
Gdzie starsze panie też są w porządku, prawda? Żeby tutaj nie...
Słuchaj, są w porządku, a przede wszystkim, żeby tradycja była kultywowana, musimy czerpać.
Bez starszych pań to by się nie udało.
Pewnie, że tak, pewnie, że tak.
No, to co robicie w tych łapach?
Co robimy?
Zauważyłem, że to moje najczęściej zadawane pytanie chyba w tym cyklu. Co robicie? Co robicie?
Byłeś kiedyś u nas, jak lepiłyśmy pierogi.
Byłem.
Powiem Ci w tajemnicy, że dopiero wtedy się uczyłyśmy <laughs> na potrzeby programu. Ale nauczyłyśmy się i teraz jedna z naszych koleżanek jest mistrzynią pierogów, także zapraszamy jeszcze raz. W związku z tym, że mamy siedzibę w Wiejskim Domu Kultury, w takiej świetlicy w naszej miejscowości i jedna z naszych koleżanek jest animatorką kultury, to duże gro działań, które podejmujemy, jest skierowanych do dzieci i do naszej społeczności, która w otoczeniu tego Domu Kultury się skupia, tak? Ostatnio braliśmy też udział w tej akcji Danie Wspólnych Chwil, gdzie zapraszaliśmy do nas seniorów. Oprócz tego zrobiłyśmy bardzo fajny projekt, Reskie Herstorie, gdzie odkopałyśmy historię głównie kobiety, która była inicjatorką budowy tej świetlicy. Była wieloletnią panią sołtys. Namalowaliśmy mural, zaprosiliśmy Andrejkowa, który na tamten moment namalował pierwszy mural na Podlasiu swój. Wyremontowałyśmy kuchnię od podstaw.
No żałuję, że zostawiłem notatnik poza kadrem, bo tego wszystkiego nie da się spamiętać. Działalność no, taka bardzo szeroka, bo też pomagałyście uchodźcom z Ukrainy, prawda? Z tego co pamiętam.
Pomagałyśmy, tak. Zaangażowała nas do tego Fundacja Okno na Wschód. Właśnie fajne pokłosie projektu KGW Podlaskie, gdzie koordynator projektu w bardzo szybki sposób w odpowiedzi na tą sytuację, która zadziała się u naszych wschodnich sąsiadów, zorganizował szybką akcję w ciągu kilkunastu godzin. Bardzo dużo kanapek, środków czystości, odzieży pojechało pomagać naszym sąsiadom.
I skąd znajdujecie czas na te wszystkie działania, o których mówisz?
Tajemnica jest w tym, że jeśli masz dużo zajęć, jeśli masz w sobie dużo zapału, to bardziej potrafisz sobie ten czas zorganizować i znajduje się wtedy i czas na pracę, i na dom, i na rodzinę, i na działalność społeczną, i na śpiewanie w zespołach ludowych, bo też udało nam się wprawdzie nie jako koło, ale było to tak, jest to tak jakby no, część tej działalności społecznej.
Ja słyszałem o takim zespole Kolej na Łapianki.
A właśnie nie, wszyscy, no dobrze, że ty słyszałaś o kolei na łapianki, bo wszyscy mówią, że to łapianki na obcasach i moje koleżanki z zespołu czasami się denerwują.
Nie, nie, to trzeba bardzo dokładnie rozdzielić. Łapianka na obcasach Koło Gospodyń Wiejskich i zespół muzyczny.
<laughs> Kolej na łapianki.
O, bardzo. Czyli czym to się różni?
A zespół muzyczny, czym to się różni? To są inne osoby, tak? Koło gospodyń wprawdzie mamy zmieniony, w naszym kole gospodyń wprawdzie mamy zmieniony statut i skupiamy nie tylko mieszkańców naszej i sąsiedniej wsi, ale też możemy angażować mieszkańców wszystkich sołectw w naszej gminie. A zespół to odpowiedź na taką małą tęsknotę, która pozostała po zespołach ludowych, które działały przy ośrodkach kultury na terenie naszej gminy. Te zespoły naturalnie wygasły, tak? Ale pamięć po nich pozostała, są kroniki, są wspomnienia i zebraliśmy kilka osób, które gdzieś tam może troszkę wstydziły się śpiewać, ale dzięki temu zespołowi się odważyły, reaktywowały i odnawiamy te stare piosenki. No a kolej to od kolei.
No kolej i łapy to prawie to samo, nie?
<laughs> Dokładnie.
To jest tożsame.
I założyłyśmy stowarzyszenie.
Ale tu mówisz o osobach, które nabrały śmiałości. Czy ty nie byłaś taką osobą? Bo mi się wydaje, że właśnie i Koło Gospodyń Wiejskich, i zespół Kolej na Łapianki łączy Marta Łapińska.
No łączy. <laughs> Angażuję się tutaj i tutaj. Jestem przewodniczącą w kole i członkiem zarządu w stowarzyszeniu, które powstało przy zespole. I powiem Ci, że to jest coś fajnego, tak? To, że udaje mi się być i tu, i tu, bo możemy gdzieś tam jedną drogą dotrzeć do większej rzeszy, do większej liczby uroczystości. Na przykład teraz będziemy śpiewały na Dniu Sołtysa.
Dzień sołtysa. To a też w tym roku wybory sołtysa chyba, z tego co pamiętam, wypadają.
No, zmieniają te statuty, wiesz, żeby dostosować <laughs> pod wybory burmistrzów, ale zobaczymy, jak to będzie, tak?
Misja, działalność szeroka, ważna, śmiejemy się, rozmawiamy, bo to też jest ważne, ale są też pewnie jakieś problemy, co? Macie jakieś potrzeby ważne, problemy do rozwiązania?
Jasne. Myślę, że wiesz, jak wszyscy zakładali po kolei te koła, był taki boom, no nie, no bo obietnice, dotacji, tak, jak najszybciej zarejestrować, wszyscy byli pełni zapału. Obiecywano, że będzie prosto, łatwo i przyjemnie. Jednak po tym zapale okazało się, że czas zejść na ziemię, czas zacząć rozliczać CIT-y, że jest trudniej niż w zwykłej księgowości, tak, że księgowość uproszczona dla kół jest trudniejsza niż każda inna. Kiedy zaczęły się konflikty pomiędzy członkami koła?
No tak to jest, kiedy jest grupa ludzi, prawda? Jeden chce w te, drugi we w te.
Tak, dokładnie. Wiesz, są ludzie, którzy rozumieją to, że ktoś chce się angażować społecznie, ale są tacy, którzy właśnie w tej społecznej działalności dopatrują się drugiego dna, tak? I są tacy, którzy podziwiają cię za działalność społeczną, a są tacy, którzy mówią, ona musi coś z tego mieć, nie? Bo za darmo tego by nie robiła. I wiesz, i pojawiają się też konflikty wśród członków koła, tak? Bo każdy ma jakieś inne spostrzeżenia, jedni chcieliby z siebie dużo dawać, a inni tylko brać. <laughs> Tak jak też właśnie nasze koło, prawda, było partnerem fundacji w projekcie KGW Podlaskie.
Tak, dzięki któremu też tutaj się spotykamy.
No jasne. <laughs> Wiesz, na początku jak zaczęliśmy obdzwaniać urzędy gmin, żeby znaleźć kontakty do kół, które działały w gminach, to wiesz, co się okazało, że osoby odpowiedzialne za organizacje pozarządowe w gminach mówiły na przykład, że koła gospodyń to nie są organizacje pozarządowe, że oni się nimi nie zajmują, że oni nie mają do nich kontaktu, że w ogóle za bardzo ich to nie interesuje, nie? I to było w sumie takie przykre, bo widzisz, jedna gmina na przykład bardzo wspierała koła gospodyń, a druga odsuwała od siebie. I też później na różnych zjazdach organizowanych w ramach projektu też wybrzmiewało właśnie dużo problemów z tym związanych.
Tak, bo wtedy okazja do spotkania, wymiany doświadczeń i rozmowy o problemach.
Jasne.
No miejmy nadzieję, że tych problemów będzie jak najmniej, więcej sukcesów i że te problemy dokumentacyjne, legislacyjne, o których mówisz, no to się skończą i będą załatwione.
Wiesz, mi jest może trochę łatwiej, bo ja z zawodu jestem księgową, więc staram się gdzieś tam do tych niewiadomych dotrzeć, czasami dookoła, ale jakoś sobie to wyjaśnić i zrozumieć. Ale naprawdę dużo osób ma z tym duży problem, tak?
Jest też dużo kół, które działają tylko i wyłącznie, pozyskują środki finansowe tylko z agencji.
A to jest za mało, prawda?
Wiesz, to jest za mało.
Bo możliwości jest więcej.
No, ustawa daje nam duże pole do popisu, tak? Dużo konkursów jest organizowanych typowo pod koła gospodyń. Dużo w regulaminie konkursu wskazuje dodatkowy punkt, że uprawnionymi są koła gospodyń, więc warto z tego czerpać jak najwięcej, tak? I nie ograniczać się tylko do kupywania 40 patelni, <laughs> która gdzieś tam będzie zalegała w chlewkach, tak? Także naprawdę pole do popisu jest szerokie, warto korzystać i oby nikomu nie zabrakło zapału.
Tak, czyli kończymy jednak pozytywnie, bo już się martwiłem, że tymi problemami będziemy musieli tutaj stawiać kropkę, ale kończymy pozytywnie.
Nie, myślę, że jeżeli byśmy zrobili taką analizę SWOT koła, to jednak ta strona z plusami będzie zdecydowanie większa.
Czyli jest fajnie, plusów jest najwięcej. Dzięki bardzo za spotkanie, za rozmowę. Jesteśmy na Facebooku, na YouTubie. Zachęcamy też do odwiedzania strony internetowej KGW Podlaskie i do zakładania swojego koła gospodyń wiejskich. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.